Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, orędzie Maryi wraz z komentarzem po orędziu. Córko moja, dziękuję, że odpowiedziałaś na moje wezwanie. Umiłowana, czuję, ile jest w Twoim sercu goryczy i osamotnienia z powodu tego świata i z powodu tego wszystkiego, co wywraca się do góry nogami. Dzieci moje, wiedzcie, że ten okres, dosłownie pora roku, będzie trudny. Pandemia była wymówką, by przyzwyczaić was do tego, co nadejdzie. I jeśli nie będziecie mocni w wierze, to nie zdołacie przetrwać. Tak wielki będzie ból, który da się widzieć również wokół was. Jedynie ten, który będzie miał wiarę żywą i mocną, będzie chroniony przez moich aniołów. Proszę was, żebyście przyprowadzali duszę do Boga. Mówcie o Nim temu, kto Go nie zna. Wkrótce ujrzycie, jak zstępuje ogień z nieba. Będzie to chrzest Ducha Świętego i niektórzy chorzy zostaną uzdrowieni. Ostrzeżenie jest blisko. Bądźcie gotowi. Ale ci, którzy nie padną na kolana uznając Boga, będą potępieni na wieki. Módlcie się za Syrię, ponieważ tam zacznie się wojna. Módlcie się za Kościół, gdzie wkrótce ogłoszą jedyną religię i poparcie dla transhumanizmu. Raz jeszcze krzyżując Jezusa Chrystusa. Teraz was zostawiam z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Komentarz. Nowy porządek, którego etapem przygotowawczym była pandemia, da się boleśnie odczuć na całym świecie. Jedynym środkiem ocalenia będzie żywa i prawdziwa wiara, dzięki której Bóg będzie mógł dokonywać cudów w naszym życiu i przez nas. Pamiętajmy więc szczególnie o tych, którzy takiej wiary nie mają, którzy nie pozwalają Bogu się chronić i którym będzie szczególnie trudno zaakceptować obecny stan rzeczy i to, że świat, jaki znali, już nigdy nie wróci.
Szczególne wylanie Ducha Świętego ma towarzyszyć oświeceniu sumień. Będzie ono wspaniałym darem dla nas, którzy uznamy swoje grzechy i w pokorze i skrusze wybierzemy Boga. Ci jednak, którzy Go odrzucą, już na ziemi doznają w sobie konsekwencji tego swojego wyboru, to znaczy piekła. Choć zapewne jakaś nadzieja pozostanie i dla nich. Dlatego nigdy nie możemy przestać się modlić i starać o ich nawrócenie, nawet jeśli będzie to utrudnione przez ich świadomy wybór. Niebo ostrzega przed trzecią wojną światową już od dawna. Chociaż nie trzeba być prorokiem, by widzieć, że świat zmierza ku globalnemu konfliktowi na bezprecedensową skalę. Transhumanizm, czyli ideologia, według której człowiek ma ubóstwić samego siebie za pomocą własnych narzędzi, to jest technologii, już jest przyjmowana i promowana w niektórych środowiskach watykańskich. By wspomnieć chociażby pewną niedawną konferencję na temat zdrowia. Obecne procesy dziejące się na najwyższych szczeblach dojdą w końcu do stworzenia jednej światowej religii, w której Bogiem będzie człowiek, co będzie równoznaczne z apostazją na nieporównywalną z niczym dotąd skalę. Pozostańmy więc wierni prawdziwemu Bogu, Chrystusowi i Kościołowi, by nie dać się wplątać w antykościół szatana i antychrysta. Bez względu na cenę, czyli wykluczenie, prześladowanie, jaką przyjdzie nam za to zapłacić. Pamiętajmy, Bóg wynagrodzi nas za wierność prawdzie, nieskończenie hojniej, niż jesteśmy sobie to w stanie wyobrazić, czy to na tym świecie, czy na tamtym. Drodzy bracia i siostry, nie bójmy się tego, co ma nadejść. Gdybyś był dzieckiem i czekał na to, aż wróci twój kochający ojciec, to bałbyś się, jak już przyjdzie, czy raczej byś się radował?
Katolicy czekają na przyjście Pana i mają być gotowi na Jego przyjście. A jak Pan przyjdzie, to katolicy mają się z tego faktu cieszyć, a nie przerażać. Niczego się nie bójmy. No bo czego się tutaj bać? Że Jezus przyjdzie? To przecież nie jest żaden powód do strachu. Pomyśl sobie raczej, że przychodzi do ciebie twój kochający Ojciec, Bóg. Bać się powinni ci, co Boga w sercu nie mają, co pogardzają Nim i Jego prawami. Takie osoby powinny jak najszybciej przystąpić do spowiedzi świętej, spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Tacy ludzie powinni w szczególności zawierzyć siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Ci, którzy Bogu ufają i Go kochają, nie powinni się bać. Odwagi i wiary, chociaż trochę wiary i zaufania, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Najlepiej jak oddacie siebie i swoje rodziny miłosierdziu Jezusa. Najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. I ufajcie temu miłosierdziu i temu potężnemu wstawiennictwu. Wtedy strach was już nie ogarnie. Pamiętajmy również o tym, aby przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą i jak najczęściej adorować Jezusa w Jego świętym tabernakulum, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.